Mhm. Muzeum Rogala. Rogalowe Muzeum Poznania. Muzeum Poznania. Jesteśmy w muzeum. Wychodzimy po prezentacji. No niezły deszcz, a tu po, pod ten daszek i idę, idę. Tak, to jest bardzo dobry daszek. Yy, proszę, tutaj z kamerą, tak. Ale tu, tu, tu wolę stać, wiesz? Wolę tu stać, bo to zamoknie. Ale to już gra, cały czas gra. Mhm. Yy, bliżej poproszę, bliżej. Proszę Państwa, to jest yy, certyfikat. Certyfikat, słuchajcie, yy, jaki otrzymaliśmy. Nasza grupa P C D N. Jest nas trzy osoby, więc trzy, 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 trzy certyfikaty. Jesteśmy po prezentacji, zadowoleni, najedzeni. Widzieliśmy koziołki. Film z koziołkami też będzie w tym. Niestety w środku nie dało się y, nagrywać, był taki wymóg, więc my do niego y, dostosowaliśmy się, ale chcemy powiedzieć, że jest takie muzeum e, e, tych tak zwanych rogali marcińskich e, w, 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 w Poznaniu. Warto skorzystać, a zwłaszcza warto, jak pada deszcz. Tam, tam, tam nie pada deszcz. Tu, tu jest bardzo w porządku. Muzeum jest y, bardzo fajne. Prezentacja bardzo dobra. No i co? Sława Wielkiej Polsce i, i lecimy dalej na Poznań z, ze smakiem marcińskich rogali. Dziękuję bardzo. Proszę ekipę o wyłączenie tego sprzętu.